I witam was bardzo serdecznie z tej strony PyBie, a dzisiaj nowy odcinek z Robloxa i dzisiaj znajdujemy się w MadCity. Tak, jesteśmy złodziejem. Próbujemy być najlepszym złodziejem na świecie w MadCity, więc musimy najpierw uciec z tego więzienia. O, gościu wziął przed nami. Niemiły jesteś. Okej, więc idę sobie szukać inny kosz niż on. Najpierw zobaczę, czy jest jakaś policja tutaj. Okej, są trzy policjanci, tylko gdzie, to ja nie wiem. O, tu jest kosz, ale pusty. Ja znam taki mały sekret. Siup. Zobaczcie. Dość, no, troszkę trzeba tam się. Op, nie, prawie już byłem. Ktoś tu może nie zobaczyć. O nie, i naskarży Siema, siema, co? Nie, nic nie robię podejrzanego. No, no idź do toalety. Idzie do toalety? Nie. Nie idzie pudełko. No ja robię nic podejrzanego. Ja chciałem iść siku zrobić po prostu. Zobacz, idę siku zrobić. Poszedł. Dalej, dalej. Wskocz tam, wskocz. Dalej. Dalej, no dalej. Jest! Widzicie? Widzicie, udało mi się. Teraz wystarczy, że tutaj wyskoczę. O! I jest! Uciekliśmy z więzienia. Jesteśmy na dachu. Jej. O, helikopter. Idealnie, idealnie. Okej, tylko przed tym chcę coś zrobić, żeby wnerwić policję troszkę. Hop. Tworzyć co? Hop. Co tu? Lockpick jest. Okej. O shit, oh shit. Policja, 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 policja. O nie, tak nie może być. Bierzemy superowe auto. O nie, o nie, o nie, o nie. Co robi mój motor? Co robi mój motor? Pomocy, pomocy. Nie, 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 nie. Proszę, nie. No jaki typ niemiły.
No nie, tak się nie robi. Więc teraz jesteśmy w celi. Ja pójdę... O, okej, nie pójdę spać. Próba numer 2, żeby ucieknąć z więzienia. O, lina! Mogę uciec! O. Mam dynamit. Zobaczcie. Jest tu policja jakaś? Jest. Giń. Okej, jest dużo akcji. O nie, jest bardzo źle, bardzo źle. Pół HP. Nie, stejzowali mnie. Proszę szybko. Nie, nie, nie. Jakie? No nie, znowu. Próba numer 3. Lecimy. Pomocy. Udało mi się uciec. Chowam się do celi. Nic nie zrobiłem. Jestem dobrym człowiekiem. Zostawcie mnie. Odsiaduję moją karę. Proszę zostawić mnie. Już chyba nic mi nie zrobią. Super. Dzięki. Ha. Nie zamkniesz mnie teraz, nubie. Heroska bym se wziął, ale nie wiem, czy oni nie mają zbytnio mocnych broni dla mnie. A, idę stąd. No znowu z tymi swoimi kajdankami, no nie. Pomocy, pomocy. No nie. Próba numer 4. I otwarte. Okej, teraz mam to gdzieś, ich tam policję. Wrócimy, weźmiemy lepszą broń i zniszczymy ich wszystkich. Czwarta próba udana. Lecę. Jest! Okej, mogę go zrabować. Rabuję tramwaj. Okej, 4000 dolarów. Dobra suma. Tędy nie wyjdę. O, tędy proszę. Nie. Tu.
Siup. I już, na wolności. Telefon do rąk. Bierzemy moje super auto, które kosztowało 500 tysięcy. Tak, bo powiecie sobie, skąd masz takie auto? Kupiłeś sobie za Robuxy, czy co? Nie, nie kupiłem sobie za Robuxy. Nie kupowałem tutaj nic za Robuxy. W kasie, bo kupiłem sobie kilka Game Passów, ale to już inna sprawa. Ja jestem weteranem MadCity, naprawdę. Ja już grałem w MadCity, kiedy była stara mapa ta jeszcze. Więc no... Ja znam się na rzeczy. Dobrze. Op. I jest. Mam tu kupione wszystkie pistolety. Ten, ten, ten. No, wszystkie za Game Passy. Dawaj mi nóż, to, to i to. I będziemy mogli teraz pojechać do komisariatu się zemścić. A, pałkę dał. To nie fajnie z jego strony. Bierzemy helikopter i lecimy. Widzimy się przy więzieniu. A no i kiedy tak lecę, to zostawcie łapkę w górę i suba. Fajnie by było. Dzięki. Ja jestem teraz tutaj na ulicy. Będę zaraz tam wchodzić do więzienia. Tylko mój cel w dzisiejszym odcinku to zabić przynajmniej jednego policjanta. 5 policjantów. I zdobyć 150 tysięcy dolarów. O tutaj. Więc jeśli to się nie uda, nie zakończę odcinka, więc lecimy. Siema gościuwy. Chodźcie tutaj. A, nie wejdziecie, <laughs> bo to tylko dla przyjaciół. <laughs> Jest tu jakaś policja? Tu ktoś jest? Nie. Co to za więzienie, gdzie nie ma policji w ogóle? Okej, to więc ja idę teraz... O, tu. O. Na tobą chciałem się zemścić. O! I mamy kartę, okej. Też o to chciałem, o kartę. I tutaj musicie zapamiętać, musicie mieć dobrą pamięć, żeby zapamiętać. Biały, biały, czerwono-biały. Kolory wszystkie się zmieniają za każdym razem. Bierzecie pistolet tutaj do automatu. Biały, biały, czerwono, biały. Jest zielony. O. I później będziecie mieć tutaj parkour do przejścia.
Op. I nie zgincie jak ja. Bo ja bym zaraz zginął na pewno. Więc później robicie tak. Tu macie coś takiego, co się otworzyło. Przechodzicie do tu i zabieracie i macie drugą kartę. I tu bierzecie sobie diamenty, kasę, inne rzeczy. Ale powiecie, PyBie, gdzie jest jetpack? To już wam pokazuję. Więc najpierw idziecie odłożyć pieniądze do bazy, żeby ich nie zgubić przecież, bo to było troszkę głupie stracić 6000 dolarów. Więc mamy 104 tysiące. I teraz, nieważne jaką kwotę macie, dopóki macie tą czerwoną kartę, więc teraz lecicie na tą piramidę, tam w tą stronę piramidy. Co tu się dzieje? Wytyfy. O nie. Mogę zgarnąć 3000 Zaraz będą te 3500 dolarów dla mnie. Jej! Ej! Koks to jest. To teraz wiem, że tutaj przy czerwonym budynku, przy stacji radiowej spadają paczki, które dają kasę. To dobrze to wiedzieć. Myślałem, że to był jakiś superheros na początku tam. Okej, kiedy jesteście już przy tej piramidzie, to nie lądujecie tutaj. Nie mówcie, że druga paczka. Wow. Ej. Co ta paczka mi teraz da? Pierwszy raz dwa z rzędu. Wow. Tylko nie tak, nie tak. Smash Crate Drop. I co mi? Wow! Teraz lecimy. Powiem wam, gdzie trzeba lecieć. O, już się chyba domyślacie. A jeśli nie, to na lotnisko. Kiedy tu jesteście, rabujecie sobie wszystko. Op.
Op i op. Okej, 2000 dolarów dla nas. Wjeżdżacie tutaj. Wchodzicie dotąd i macie to magiczne coś. Ja tu se zostanę jeszcze, bo muszę teraz zrobić przerwę. Widzimy się później. Serdecznie znowu przerwa była, więc mam jetpack i wychodzę tędy. I tędy już nie wejdę. I później latacie sobie tak jetpackiem. Op. No i macie jetpack. Teraz następny krok. Jeszcze 40 tysięcy dolarów. Teraz muszę pomyśleć, jak znaleźć 40 tysięcy dolarów. Co tu jest? Co tu jest? Co tu jeszcze oni wymyślili? Okej, więc czyli będzie jakaś epoka. Nowy event na MadCity, to będzie jakaś apokalipsa i trzeba będzie znowu uratować cały świat. Pojedziemy sobie do banku teraz. Myślę, że to dobry pomysł. Oby mi starczyło paliwo, bo 10 zł za litr to troszkę dużo. Witam. Masz jakiś problem? O, nie. Nie! No nie! Uważajcie tym jetpackiem, bo można łatwo zginąć, jak ja. Szup. O, i fajnie, same złote. Więc postanowiłem zrabować pociąg, bo już zginąłem w banku, a pociąg jest fajniejszy, daje więcej pieniędzy i jest no też łatwiejszy. Zobaczcie też, ile ja dostałem za ten pociąg, nie mogę uwierzyć. Dawaj, otwieraj. O, już ktoś chciał mnie zabić. 8 tysięcy. Zostało mi 22 tysiące. Coraz mniej pieniędzy do zebrania. Nie, 32 tysiące. Więc jedziemy znowu do lotniska. Ale to auto jest szybkie. I potem, kiedy zbiorę całe lotnisko... Wow!
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Gościu. Ty, on jest nienormalny, tak se po prostu stał na ulicy. No bo w lotnisku nic ciekawego, rabowałem se walizki, inne rzeczy. Aż do momentu, gdzie... Tu coś widzę ciekawego. Gdzie to niby spada? Ty, to były pyłki.
O nie, wracamy se. Wolę nie ryzykować. Pojechałem do jubilera, bo nie chciałem ryzykować w banku i nie wiedziałem, czy jubiler jest też otwarty, więc się wspiąłem tam na górę i się okazało, że jest otwarty, więc wszedłem, zrabowałem wszystkie diamenty, jak widzicie. I miałem też asa w rękawie. Żeby nie robić cały parkour, zaparkowałem auto tuż obok okna, co mi pozwalało przejść i nie musiałem, no, przeskakać parkura. I wyjechałem tak. O, 5000, dobrze. Byłem w kasynie, nic ciekawego nie było tam, więc idziemy do następnej sceny. Jakie drifty ja robię! O, ten się nie udał. Jest 6000. Muszę wam coś powiedzieć, miałem problem mały z miejsca na komputerze, prawie nie miałem już miejsca. I no, musiałem zrobić sobie troszkę posuwać kilka rzeczy, więc już jestem ponownie po pół godziny szukania, czego mogę usunąć i co mi tak dużo miejsca zabierało. Więc udało mi się zdobyć jetpack, pojechałem tam, zdobyłem jeszcze troszeczkę kasy, więc mamy 156 tysięcy, troszkę więcej niż 150 tysięcy, ale to nic. I więc mogę teraz iść tam, gdzie musiałem, czyli zrobić lepszy silnik. Za 100 tysięcy. A te 50 tysięcy to, żebym nie był spłukany i żebym nie miał zero. Wow. Bierzemy engine 100 tysięcy i mamy lepszy silnik. Jest! Jestem superherosem. I teraz nie jestem już złodziejem, jestem super złym złoczyńcą. Więc no, mamy troszkę mniej kasy niż wcześniej. I chyba na tym zakończę dzisiejszy odcinek. Dzięki za oglądanie, było bardzo trudno mi... Tylko ten strój mi nie pasuje. Wow, wow, wow. Dużo rzeczy tu się dzieje. No to do zobaczenia.
You have to have something that sticks.
Nara.
You have to have something that's monumental. When you walk out on stage, it has to be monumental.
Jiggle, jiggle.
Can you remember any of the rap that you did?
My money don't jiggle jiggle, it folds. I like to see you wiggle wiggle, for sure. It makes me wanna dribble dribble. You know, riding in my Fiat, you really have to see it. 6 feet 2 in a compact, no slack.